Witam Państwa podczas 25. Konferencji Rynku Kapitałowego w Bukowinie Tatrzańskiej. Moim gościem jest dyrektor Biura Maklerskiego mBanku Maksymilian Skolik. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani.
Wątek emerytalny i chciałabym poruszyć temat klienta. Kim jest właściwie klient, który wybiera produkty emerytalne? Jak możemy go określić? I czym różni się do klienta, który jednak inwestuje na giełdzie?
No to jest bardzo interesujące pytanie. My faktycznie od kilku lat widzimy duży wzrost zainteresowania produktami IKE i IKZE. To są konta emerytalne oferujące benefity podatkowe dla klientów inwestujących w aktywa. To są albo aktywa polskie, czyli powiedzmy tradycyjne akcje czy ETF-y notowane na giełdzie papierów wartościowych, ale to też są może nawet przede wszystkim ETF-y zagraniczne. I myślę, że to jest coś, co w dużym stopniu odróżnia tą nową grupę, nową klasę inwestorów od tej grupy, która była taką przeważającą grupą, powiedzmy, w poprzednich dwóch dekadach, tak, niech będzie, gdzie raczej dominował klient inwestujący lokalnie, dosyć aktywny, czyli handlował na akcjach, budował jakiś portfel, kupował, sprzedawał, no próbował bardziej powiedzmy aktywnie inwestować na rynku. No, a tutaj mamy bardzo dużą zmianę taką filozoficzną, jeżeli chodzi o inwestowanie. I widzimy właśnie bardzo, bardzo silne przejście na tak zwane inwestowanie pasywne, czyli klienci inwestują często w jeden, dwa instrumenty właśnie typu ETF, które po prostu grupują nam często setki różnych akcji. Dzięki temu klienci uzyskują taką bardzo zdywersyfikowaną ekspozycję na gospodarkę, ale też, co istotne, nie tylko na gospodarkę polską, ale też przede wszystkim na gospodarkę światową. No i tutaj tak naprawdę tym trzonem jest gospodarka amerykańska. No i trochę takie pytanie, z czego to się wzięło? No i odpowiedź jest w sumie dosyć prosta, bo klienci poszukują po prostu stóp zwrotu i tych stóp zwrotu na rynku polskim no, w ciągu ostatniej dekady niestety, niestety brakowało. Natomiast rynki rozwinięte, przede wszystkim rynek amerykański, no ostatnie dwie dekady był w stanie corocznie dostarczać średniorocznie 13% rezultatu. Natomiast jak sobie spojrzymy na WIG20, no ostatnie 5, 10, 15 lat, to on mniej więcej fluktuuje w takim trendzie bocznym.
No i to musiało być dostrzeżone przez klientów. Dla klienta no, jednak najważniejsza jest perspektywa wynikowa i to otwarcie się na świat też nie jest niczym dziwnym, tak? No, tak samo jak w życiu codziennym, w konsumpcji mamy globalizację, tak samo w świecie inwestycji ta globalizacja też następuje. No i myślę, że to będzie trend bardzo silny i bardzo widoczny w kolejnych latach i ta dotychczasowa specyfika takiego klienta aktywnie wybierającego jakieś spółki z GPW, starającego się grać jakieś trendy rynkowe, że to jednak ulegnie marginalizacji na rzecz właśnie takich klientów pasywnych, inwestujących na emeryturę. To jest tak, jak patrzymy na nasze dane, to średnia wieku takiego klienta to jest 38 lat, tak? Czyli to są ludzie, którzy już posiadają jakieś aktywa finansowe, często są po tym pierwszym etapie, gdzie oszczędzają na mieszkanie, na to, żeby mieć wkład na kredyt hipoteczny. Też oczywiście jest jakaś trajektoria zawodowa, w pewnym momencie pojawiają się te nadwyżki. No i tutaj właśnie następuje to przecięcie z tą możliwością, którą właśnie daje IKE IKZE, 30 lat do emerytury, naprawdę systematyczne oszczędzanie przez 30 lat, magia procentu składanego to po prostu działa, a wiemy, że jeżeli sami się o siebie nie zatroszczymy, to raczej nie powinniśmy oczekiwać na wiele w ramach no, systemu, w ramach opieki państwa. Tak?
A czy w takim razie Polacy nie mają apetytu na ryzyko, jeżeli chodzi o inwestycje?
To jest ogólnie bardzo złożony problem. Wydaje mi się, że ten apetyt jest, tylko mamy problem systemowy. On został wprowadzony, myślę, że nieumyślnie, tak, ale mieliśmy swoją implementację pakietu MiFID, bardzo szerokiego pakietu, który między innymi wymaga od nas badania profilu ryzyka klienta. No i najczęściej jak spytamy klienta, potencjalnego klienta, czy on akceptuje ryzyko, no to intuicyjna odpowiedź jest nie, tak, no bo raczej jesteśmy z natury negatywnie nastawieni do ryzyka, tak?
Ostrożnie.
Dokładnie tak. Natomiast w świecie inwestycji, szczególnie tych inwestycji długoterminowych, nie jest możliwe uzyskiwanie wysokich stóp zwrotu bez akceptacji ryzyka, tak? Jeżeli ktoś ma perspektywę 30-letnią, bo za 30 lat przechodzi na emeryturę, to w sumie jego nie powinny interesować takie wahania z dnia na dzień, że dzisiaj spadło o 2%, jutro urosło o 3% i tak dalej. To jest z punktu widzenia inwestowania długoterminowego to jest tak naprawdę taki noise, który gdzieś tam nic nie zmienia. Ale klienci to utożsamiają to ryzyko właśnie z taką krótkoterminową zmiennością, nie? I na przykład tej koncepcji mentalnie w inwestowaniu w nieruchomości nie ma, dlatego że jak sobie kupimy mieszkanie, to nie jesteśmy w stanie wejść na komórkę i 3 minuty później sprawdzać, czy ono podrożało, czy spadło, tak? Natomiast no, świat inwestycji jest taki, że już wszystko mamy na telefonie mobilnym i wszystko sobie możemy sprawdzać. No i wracając do tego nieszczęsnego odpytania klienta w ramach tej ankiety MiFID, klienci mówią, że ryzyka nie akceptują. My jako brokerzy jesteśmy w tym momencie odcięci od możliwości zaoferowania im produktów, które ten komponent ryzyka mają, tak? I przychodzi człowiek, który chce inwestować 30 lat na emeryturę, musi tak naprawdę, żeby utrzymać kapitał, inwestować w akcje, zbudować jakiś portfel akcyjny, bo tylko to pozwoli mu utrzymać realną wartość jego pieniędzy, a siłą rzeczy musimy go wskutek braku tej akceptacji tak rozumianego ryzyka, musimy go kierować jednak do produktów ultrabezpiecznych, tak? Takich jak na przykład fundusze dłużne. No to też widzimy w danych, tak? Że Polacy między 2,5 a 3,5 miliarda miesięcznie to był typowy napływ do funduszy dłużnych w zeszłym roku. Niestety te pieniądze no nie trafiały na polską giełdę czy na rynki zagraniczne i myślę, że koniec końców wielu klientów właśnie z taką długą perspektywą czasową wskutek tego frameworku regulacyjnego, który mamy, no, otrzymało produkt, który dla nich po prostu jest nieadekwatny, tak? Bo nie można inwestować 30 lat na emeryturę kupując obligacje. Znaczy można to robić technicznie, tak? Ale rezultat finansowy takiego ćwiczenia będzie bardzo daleko odbiegający od optimum.
Jeżeli chodzi o takie właśnie bardziej te nowoczesne formy inwestowania, mówię o kryptowalutach, które zyskały dosyć sporą popularność w Polsce i nie tylko w Polsce. Czy w takim razie biura maklerskie powinny poszerzać swoją gamę produktów o kryptowaluty?
No to jest taki temat, który dosyć mocno dzieli. Ja nie kojarzę nikogo, kto by obok kryptowalut przeszedł tak obojętnie i stwierdził, że on nie ma zdania w tym temacie. Akurat moje poglądy w tym temacie plasują mnie w tej grupie, powiedzmy, wspierającej jakąś formę implementacji kryptowalut w ramach rynku finansowego. Przy czym wydaje mi się, że dosyć istotne jest to, żebyśmy rozdzielili to na dwie takie grupy, czyli takie prawdziwe krypto, to często w dyskusji się określa mianem tam classic crypto, native crypto z angielskiego. No i to są te wszystkie mechanizmy, które faktycznie umożliwiają klientowi posiadanie kryptowalut na rachunku, jakąś formę dysponowania tymi kryptowalutami, sprzedaży, kupna, etc.
Natomiast alternatywą do tego są produkty MiFIDowe, które są notowane na giełdzie, ETF-y na krypto, ETF na Bitcoina wprowadzony na początku roku 2024 to jest największy światowy sukces, jeżeli chodzi o wprowadzenie jakiegokolwiek ETF-a. Żaden inny ETF nie uzyskał takich napływów w tak krótkim czasie, więc widać, że jest potrzeba takich produktów. Na rynku amerykańskim one już zaczęły działać. To są produkty też oferowane w środowisku MiFIDowym w Europie, są notowane na giełdach we Frankfurcie, w Londynie. U nas niestety na GPW nie mamy na razie takiego produktu. Wiem, że trwają jakieś rozmowy, jakieś konsultacje. Tutaj też nie jest żadną tajemnicą, bo to wielokrotnie regulator publicznie wyrażał swoje stanowisko, które powiedzmy no, nie było jakoś specjalnie przychylne temu segmentowi, chyba tak to można określić. Natomiast koniec końców mamy dane, które wskazują na to, że klienci tego typu produktów chcą, poszukują. Chociażby rok temu na Bukowinie, szczególnie ci młodzi, tak, bardzo otwarci faktycznie na ten segment, ale rok temu w Bukowinie publikowany był raport Accenture, z którego wynikało, że ponad 3 miliony Polaków ma jakąś formę ekspozycji na kryptowaluty, nie?
Szczególnie ci młodzi, nie?
A jeżeli sobie spojrzymy na dane dotyczące rachunków maklerskich, no to jest od niedawna poziom tam circa 2 miliony, tak? Przy czym pewnie aktywne jest powiedzmy tam, nie wiem, 1/4 załóżmy, tak, tej liczby. Więc widać, że to zapotrzebowanie jest. Jeżeli my jako branża maklerska nie dostarczymy tego typu produktów, to pojawią się jakieś podmioty działające w jakiejś takiej szarej strefie, nieregulowane albo bardzo słabo regulowane. I problem dla klienta jest taki, że on wchodząc w interakcję z takimi podmiotami nie będzie miał żadnej ochrony, którą jednak na bardzo wysokim poziomie oferuje jakby framework regulacyjny, który mamy przyjęty w Europie, tak? Więc koniec końców my wypychamy tych klientów, nie oferując im tego typu produktów tutaj lokalnie w Polsce. Wypychamy ich często właśnie do jurysdykcji, gdzie oni tej ochrony nie mają, więc myślę, że koniec końców brak oferty nie kończy się tym, że ci klienci po prostu nie korzystają z tych produktów, tylko kapitał ucieka gdzieś indziej, a klienci nie mają odpowiedniego poziomu ochrony, więc ja myślę, że to nie jest już kwestia czy, tylko bardziej kiedy, jak, też czy mamy czas dalej zwlekać jednak z jakimś rozwojem tego segmentu na rynku polskim.
Tylko po prostu kapitał ucieka. Kiedy?
Też dzisiaj na konferencji miałem okazję właśnie usłyszeć od jednego z panelistów, że BlackRock, jakby światowy lider jeżeli chodzi o zarządzanie inwestycjami, największa firma na świecie, już w swoich portfelach modelowych, które publikuje co miesiąc czy co kwartał, nie kojarzę interwału, alokuje jakąś część takiego modelowego portfela w krypto, tak? Więc widać, że te aktywa wysokiej jakości krypto, jak chociażby Bitcoin, nie? O którym też często się mówi, że on jest takim digital gold, tak? Często się to określa i może faktycznie za 2-3 dekady może taką funkcję przejmie, no to jest aktywo, które już w tej układance finansowej żyje, tak? Jakąś pozycję sobie zdobyło. I wydaje mi się, że tak nie powinniśmy być takimi jurorami tutaj, tak, że no jednak ktoś uznaje, że to jest coś złego i blokujemy klienta od możliwości zajęcia pozycji w tego typu aktywach. Wydaje mi się, że jest bardzo mało prawdopodobne, że możemy mieć do czynienia z jakimś takim hypem, z taką bardzo niezdrową formą masowej inwestycji w krypto, że ten etap już mamy dawno, dawno za nami i ten rynek się po prostu ucywilizował i trzeba mu też nadać jakiegoś cywilizowanego kształtu w formie oferty dla klientów.
I panu dyrektorowi bardzo dziękuję za rozmowę, a państwu bardzo dziękujemy za oglądanie materiału.
Dziękuję bardzo.